Hej słodziaki, a dzisiaj nasz xkitek kupi mi prezent, tym razem w Pepco. Prezent niespodzianka, najbardziej bekowy, śmieszny i tak dalej. A ja oczywiście kupię jemu. I to, co ja mu kupiłam, macie u niego na kanale, także koniecznie zajrzyjcie. Ale najpierw, jeśli zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas kliknąć czerwony przycisk subskrybuj! I przypominamy, że na 400 tysięcy subskrypcji to już jest prawie. Otwieramy nasz sklep fikowo-kitkowy, także wbijamy subskrypcję, wbijamy kciuki w górę, jeśli chcecie kolejny odcinek właśnie z prezentów od naszego kitka.
Ja kupuję zawsze lepsze prezenty.
Mała wstawka z Pepco. Tuptamy i nasz cel namierzony. Dam, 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 wchodzimy i wydajemy kasę. No i dobra, jesteśmy już w domu. Kitek, czekam na mój prezent.
Dobra, zacznijmy od...
Ja uważam, że kupiłam ci bardzo fajne rzeczy.
Niech ci będzie.
Prezenty robiliśmy sobie od 150 do 200 zł.
Coś takiego. Znaczy nie, ja chyba się spokojnie zmieściłem, ale dałem ci coś, co zawsze chciałem mieć. Wiesz, co to jest?
To było... Tak, to było marzenie mojego dzieciństwa!
To są te gry w ten.
Łowienie rybek!
Otwieraj to.
O nie, Kitek.
Co?
Baterie. Kupiłeś baterię, prawda?
Żartujesz chyba. Tak, kupiłem baterię.
No to lec po baterię!
Dobra, czekaj.
Ja cię kręcę.
Najśmieszniejsze jest to, że nawet nie wiedziałem, że to potrzebuję tych, ale kupiłem i tak, akurat bo nam były potrzebne do innych rzeczy, tak więc mamy dużo baterii z Duracell, czy jak to się nazywa. To mamy w tym...
Nie ma. Jakie słodkie, one są takie cute.
Jak to się łapie? Ej, poważnie.
Ej, ja nie wiem, zawsze chciałam to mieć, ale nie wiem. Najpierw baterię.
Ale jakie tam są baterie? Szybko mów.
Ja ci już powiem. Czekaj.
Malutkie czy... Nie zrobiłaś tego, co nie? Poczekajcie, ja wam pokażę. No, tak więc tak się zaczyna właśnie zabawa z Anią.
Oj.
Ania, powiedz coś na ten temat.
Oj.
Co się stało tutaj? W którym momencie zabłądziłaś?
No bo...
No bo co? No dobra. Co robisz?
Układam.
No ale szybciej to układaj. To coś się będzie kręcić, czy co?
Sam se weź.
Pokaż, że potrafisz łowić rybki.
Brakuje mi jednej rybki.
Zgubiłaś rybkę? O, rybkę.
Tak. Odpalamy, tak? Ja chcę żółtą.
Teraz i ciebie, i ten.
Jak to?
O matko, co to jest? No odpal to, a nie. <laughs>
Co? To ma dźwięk!
No to co, dawaj. No.
Ja cię kręcę!
Dawaj, złów jakąś rybeczkę. <laughs>
Ale jak ja mam je złapać?
No musisz jej dać i ona wtedy... Co jest? No, jak one zaciskają zęby i teraz. Jak one zaciskają, to musisz je szybko wyciągnąć. Ojeju, Ania, Ania.
Czekaj, muszę to rozpracować!
Udało się, mamy to, mamy!
Ja cię kręcę! Ja cię kręcę, ale mega!
Dobra, udało ci się złapać rybkę.
Jeszcze jedną.
To jeszcze jedną chcesz złapać?
Na dwie teraz w połowie.
Oho, no to 3 godziny później. Dawaj, o. No, <laughs> Ania, no przecież to jest banalne.
Nie!
Tak! Czekaj, idę do ciebie. Idę do ciebie.
Trzymaj!
Niektóre nie, ej, zauważyłem, że nie... A, niektóre nie chodzą.
Udało się!
A, no ej, złapałem ją.
Ale frajer!
Ale co to było, ej?
Ja wygrałam. Gdzie masz moją rybkę?
Rybka.
Poproszę kolejną.
I łap! Okej, dobra, teraz następny prezent.
Dalej.
Jest troszeczkę wystrzałowy, tak się to mówi. To jest... Proszę bardzo.
Uuu, wielkie umysły myślą tak samo, Kitek. Nie zdradzam nic, ale ja ci kupiłam coś bardzo podobnego, ale mega kocham konfetti. Kitek na sylwestrowym odcinku, który wyświetla wam się tutaj, pomylił się i kupił mi konfetti takie na baby shower. Czy lubicie też konfetti? Jeśli tak, napiszcie też w komentarzu konfetti.
Konfetti. Przypominam wam, że Ania będzie to sprzątać. Jak to wystrzelisz, to będziesz to sprzątać. Ja swoje Nie strzelaj w tą stronę.
A mogę w ciebie?
Będziesz to sprzątać stąd. Wyobrażasz to sobie stąd? Nie zrobisz tego. Nie.
No dobra.
Zostaw.
3, 2, w którą stronę?
Nie.
<laughs> Czekaj, muszę się...
Musisz, w drugą stronę musisz obrócić.
Tą?
Tak, ale musisz to w swoją stronę trzymać.
Aha.
Nie, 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 w drugą, w drugą, w drugą powiedziałem. Strzelaj.
3, 2, 1! Happy New Year! No, to nie w tą? Nie. <laughs>
To dawaj, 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 da.
3, 2, 1! Happy New Year! Co jest?
Nie. Daj mi, ja wystrzelę za kamerę w ciebie.
No to daj. O matko, to będzie wolne.
Naprawdę, zepsuło się.
No tak.
<laughs> Następnym prezentem ode mnie dla ciebie jest to oto.
Różowy. Holo. Wow!
To jest akurat fajne.
To jest bidon z myszką Miki. Ej, słuchajcie, ja też mam...
Myszko Miki, myszko Miki. Pakujesz się, no właśnie.
Ale jest czadowe! Serio, na lato będzie genialny!
Naleć ci coś tam? No picie.
Nie.
Tak! Do czego to jest? No, to jest do picia.
Dobra.
A nie wszystko jest w konfetti ogólnie. Cała podłoga, wszystko. Lampy są w konfetti. Masz Coca-Colkę tam. Skoro nawiązując do tego, że dostałaś myszkę jaką? Jaką dostałaś myszkę? Myszkę?
Miki! Mini!
Nie, nie, nie. I widzicie? Ja proszę cię bardzo.
Kalendarz adwentowy z myszką Miki! Mini! Ja nie mogę! Ale mega dzięki, Kitek! Chcecie, żebym to otworzyła na odcinku? Jeśli tak, napiszcie teraz mini.
Jak mini. Albo Miki możecie napisać, bo przecież dla Ani to jest to samo.
Ej, słuchajcie, marzę o tym, żeby Kitek mnie kiedyś zabrał do Disneylandu. Nigdy tam nie byłam i po prostu jest moje wielkie marzenie.
W ogóle masz konfetti we włosach.
Oby różowe.
<laughs> Chyba tak.
No to dobrze. Dobra, no to co? Może uda nam się to otworzyć, a ja bardzo dziękuję, bo ja kocham myszki wszystkie.
Dobra, a teraz gdzie jest następny mój prezencik? Ej, zgubiłem moje prezenty. Gdzie położę moje prezenty? Dobra, oprócz tego kupiłem ci zestaw pięknych, odblaskowych, świecących naklejasek.
Wow! Ej, one są z konfetti!
No.
To są naklejki z konfetti, one są przepiękne, Kitek, dziękuję!
No, piękne są. One są holograficzne.
Ej, ja bym chciała mieć takie w moim sklepie.
No, możesz zrobić podobne.
Ej, są ładne.
Takie słodziutkie zrób.
Czekaj, czekaj, czy jest tu muffinka, jest tu popcorn, popcorn lubię, okej, wata cukrowa, punktujesz. Tort, shake z bitą śmietaną, tek.
Ale my musimy takie własne, ładne zrobić. No, nie ma muffinki.
Nie ma muffinki.
No bo muffinka, bo jest tylko jedna wyjątkowa muffinka, którą jesteś ty.
Bo u nas będą muffinki.
Słyszysz? Ty jesteś tą wyjątkową muffinką.
O, u nas będą muffinki.
Dobra, łap następne.
To jest, matko, co to jest?
Łap i łap.
Uuu.
Co fu? To są żele.
To nie fu! Patrzcie, jak mama to uwielbiałam takie coś. To są żele do kąpieli, które się tutaj otwiera. Zawsze oczywiście się je dawkuje i można to w ogóle z powrotem napełnić jakimś innym. Ja tak zawsze robiłam. A więc są wielokrotnego użytku, a nawet na podróż są fajne i urocze. Plus 3 lata, okej.
<laughs> A nie, oddaj to. Oddaj to.
Wolicie wiewiórkę czy jednorożca? Napiszcie teraz, czy wiewiórka czy jednorożec, bo ja osobiście nie wiem, no bo obydwa są słodkie. Patrzcie, jaka jest wiewióreczka słodka. Ja chyba wybrała tym razem wiewiórkę.
A co do jednorożca mam jeszcze dla ciebie jeden bardzo fajny prezent.
Jeszcze była księżniczka.
A nie, a co do jednorożca mam dla ciebie jeszcze jeden prezent z jednorożcem. Czyli to jest coś takiego. Proszę cię bardzo. Tylko pytanie, czy sobie dzisiaj poradzisz z tymi bateriami?
To jest lampa jednorożec.
Tak.
Ej, zawsze taką chciałam. Słuchaj, Kitek, musimy zmienić tutaj tło. Co ty na to, żeby to było?
Na lampę z jednorożcem?
No, tworzy.
Bo ostatnio jak próbowałem odpalić lampki z Tigera, to niestety tu, tu, tu.
Jaki śmiech.
Potem mam jeszcze dla ciebie ostatni prezent, ale on już jest mega, mega.
Kitek, poproszę dwie baterie. Okej, zobaczcie, nasz unicorn powinien.
Świecić! Ej, czekaj, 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 bo to nie widać.
O, działa!
Tium, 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 tium. O matka. <laughs> Tylko unicorna widać, siebie też tak leciutko. Ej, powiem wam, że bardzo fajne jest to światło i nawet bardzo ładnie wygląda na kamerze. Serio.
Super, on będzie tak w tyle w takim razie sobie stał zawsze. Co ty na to?
Okej.
Ej, naprawdę dziękuję ci, Kitek, jesteś kochany.
Nagrywamy teraz po ciemku.
Od razu go po prostu... No, chyba ci pogięło.
No tak. Tum, tum. I stała się światłość. A teraz dostaniesz ostatni, ostatni, ale nie patrz. Zamknij oczywiście oczy. Ja muszę się przygotować, żeby ci to dać. To nie jest wcale takie proste, żebym ja ci to dał.
Już mam super humor po twoim kalendarzu, po tym piciu z myszką Miki, Mini, po naklejkach i po tym... Nie no, Kitek, naprawdę powiem ci, to jest chyba najlepszy prezent, jaki mi dałeś.
Czekaj, bo ja mam bardzo dobry pomysł.
Co robisz? Statyw bierzesz? Po co bierzesz kamerę, zmieniasz? Kitek.
Ej, no taką...
Czy ty masz... O mój Boże! <laughs>
No dawaj, łap.
Co? Myślałam, że ty statywem!
Daj, zostaw! Zostaw moje... Jakaś ryba wzięła! Ej, zerwała się.
Myślałam, że ty statywem ruszasz!
Nie, ruszałem moją super profesjonalną wędeczką. No.
Co?
Nie mam już na co z ją złapać, tej rybki, co tam <laughs> siedzi.
Masz mnie na oku? I już mi kiedyś dałeś takie!
Tak. Ale co mniejsze.
Moment. Kitek, czy ty chcesz, żebym została kolekcjonerką?
Nie, chciałem cię złapać na oczko po prostu. Mam nadzieję, że się złapiesz po prostu na tą wędkę.
Widzowie, napiszcie mi koniecznie, po co mi tyle oczu, co ja mam z nimi zrobić?
Chciałem mieć takiego karpia jak ty.
Co?
<laughs> Co?
O mój Boże, co?
No chciałem, żebyś został moim karpiem na święta, nie rzucaj we mnie rzeczami, zachowuj się. Myślałem, że to chcesz rzucić, się schyliłem. <laughs> Tak.
Czy to jest wszystko?
Tak.
Szkoda, bo tak fajnie ci szło.
<laughs>
No dobra, moi ulubieńce, wszystko było naprawdę fajne, chociaż niektóre rzeczy były dziwne. I wszystkie były naprawdę genialne, ale jeśli miałabym wybierać, to najbardziej podobałoby mi się właśnie to, ten jednorożec, który będzie teraz moim tłem.
Fajne były, wszystkie były fajne.
I to jest fajne wspomnienie z dzieciństwa, a marzeniem, no to były te rybcie, przecież one są...
Tak, to jest mega, zawsze też chciałem to mieć. Wiesz, jak kiedyś leciały te reklamy w telewizorach i tak nigdy nie mogłeś czegoś takiego mieć.
No... Tak.
A teraz masz rybcie.
I tak dziękuję Ci bardzo. Koniecznie Wy napiszcie, co takiego Wam się podobało najbardziej. Z tego wszystkiego wybierzcie jedną rzecz. Jedną. Jakbyście mieli wybrać, co dostać z tych rzeczy, to wybierzcie jedną. I koniecznie wpadajcie do Kitka, ponieważ Kitek też nagra to, co ja mu kupiłam i uważam, że... Kurczę, teraz mam <laughs> dużą konkurencję.
<laughs> Co, masz dylemat? Kto kupił lepsze?
Ale ci też fajne rzeczy kupiłam. Taki wielki zestaw Ci kupiłam, ale jeszcze nie zdradzam, co tam jest. No i dobra, no i koniecznie napiszcie, czy chcecie zobaczyć ten kalendarz adwentowy z myszką Mini. No, a my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!